Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że weekend mija Wam dość rodzinnie i spokojnie. Ale jeżeli chodzi o rozgrywkę, no to doskonale wiemy, W O T rządzi się swoimi prawami. Cześć, witajcie, ja oczywiście jestem hincul i chciałem Wam dzisiaj przekazać kilka wiadomości na temat wczorajszego streamu, który odbył się z udziałem naszej kochanej firmy Wargaming. Tak, pan deweloper oznajmiał nam tutaj kilka istotnych informacji. I to, co tutaj widzicie, nie, to nie będą bitwy czołgów drugowojennych z czołgami <laughs> z zimnej wojny, ale chodzi tutaj bardziej o kamuflaże. Zaraz do tego przejdziemy. Słuchajcie, od dziesiątego, czyli od wtorku wraca stara, dobra mapa. Tak, lotnisko. Już wiele razy było mówione o tej mapie, ale dla przypomnienia przypominam Wam, że już od wtorku mapa lotnisko pojawi się w losowaniach. Bardzo fajnie. Patrząc tutaj na tą mapę lotnisko, która była przerobiona na dżunglę, niewielu graczom ona się akurat podobała. Mi również średnio za nią przepadałem, za dużo jednak tych krzaków. Trochę ona była zmieniona. Na lotnisku najważniejsze są, można powiedzieć, dwie flanki. Na środku i po prawej stronie, zaczynając od dolnego kapa. I patrząc na tą rozgrywkę, było zdecydowanie lepiej, nam krzaki jakieś nie przeszkadzały i tak dalej, i tak dalej. Fajnie, naprawdę bardzo fajnie się grało na tej mapce. Jeżeli chodzi o poprawki, patrząc na ich screeny, no trochę będziemy mieli drzew, ale zdecydowanie mapa będzie bardziej otwarta. Na co należy zwrócić uwagę, dlatego że w tej dżungli mieliśmy tak, że jeżeli Tedek czy tam Light gdzieś stanął w krzaku, czasami było naprawdę ciężko go wykryć. Co dalej? Patrząc tutaj właśnie na te pojazdy, które widzicie, to są cztery nowe kamuflaże i lecąc po kolei mamy taki fajny różowy, mamy taki ala no niebiesko, biały, coś takiego, zielony i taki jeszcze jeden. Te cztery kamuflaże wchodzą do gry już od wtorku. Słuchajcie, ceny za te kamo, cztery kamuflaże, cena za te kamuflaże nie jest aż taka zła. Mam nadzieję, że rozdam na swoim live'ie kilka takich pakietów, dlatego że patrząc na cenę siedemset pięćdziesiąt golda nie jest źle. Słuchajcie, taki różowy na przykład czołguś, jeżeli ktoś będzie chciał sobie zrobić Mausa różowego, ewentualnie jakiś inny czołguś, no to za cztery kamo permanentne siedemset pięćdziesiąt sztuk golda, tak więc naprawdę cena jest niezła. Jeżeli chodzi o inne kwestie, tutaj mamy oczywiście pytania i zaraz do tych pytań się odniosę. I pierwsze z pytań, jakie padło, chodzi oczywiście o F V czterdzieści zero pięć, czyli potoczną lodówkę, ale na zimnej wojnie. Już za-, zaczyna się płacz, że te czołgi Potrafią zdjąć na hita, za dużo zadają uszkodzeń i czy nie lepiej było na przykład by tego T D K przenieść na drugą erę i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, przypomina mi to właśnie z T D K-ami na drugiej wojnie. Wiemy doskonale, jak teraz spisuje się lodówka na drugiej wojnie, jak spisuje się gwiazda na drugiej wojnie i moim zdaniem jest to tragedia, no bo mamy o wiele bardziej groźniejsze czołgi, na przykład taki taran zadaje w mniejszym czasie większe uszkodzenia i nikomu to nie przeszkadza, a taka lodówka czy gwiazda, po to robiło się tą linię, grało się tymi padakami, żeby później mieć tą moc i taki kurde baran, który stoi i nie ogarnia tematu całej gry, bo mu się nie chce zajrzeć na parametry danego pojazdu, dostanie strzała, zejdzie na strzała i jest płacz, że takiego czegoś nie powinno być. Takie czołgi powinny właśnie być, bo czasami one potrafią odmienić losy bitwy, a jeżeli zadamy za trzysta, no to kurde, no to jest śmiech na sali. Kiedyś to nie było jakimś większym problemem. Każdy uważał, każdy liczył się z takim działem, bo to były potężne działa i moim zdaniem takie działa powinny zdecydowanie być. Tutaj już się zaczyna się robić problem, że na zimnej wojnie ona jest za mocna i tak dalej. Dla mnie nie jest wcale taka łatwa gra. Oczywiście jeżeli ktoś nie potrafi tym grać, no to nic nie zrobi, ale każdy gracz, który ma trochę wiedzy i wie, jak wykorzystać takie pojazdy, zrobi również dobry wynik. Zresztą każdym czołgiem zrobi dobry wynik i nic tutaj naprawdę nic się nie zmieni, no bo wie, stara się kojarzyć i śledzić wszystkie parametry i tak dalej, po prostu wykorzystuje swoją wiedzę, a ten, kto wejdzie niby jako nowy gracz i nie ma pojęcia, co trzeba robić i tak dalej, jaki pojazd, co niektóry ma parametry i co może ten pojazd jemu na przykład akurat zrobić, no to słuchajcie, niczego tutaj naprawdę nie, odkry-, nie odkryjemy, jeżeli na przykład ja zagram w jakąś tam inną grę, nie, na przykład nie w WOTA i też nie będę starał się śledzić czy dowiedzieć, co w tej danej grze jest ważne albo nie, no to, to jest oczywiście moja strata, albo będę uczył się na błędach, wyciągał wnioski i tak dalej, i tak dalej, rozwijał się, albo nie, albo zacznę płakać, a to złe, tamto złe i wszystko złe. No, w taki, w taki sposób z tego tytułu robi się naprawdę tragiczna rozgrywka i tragiczny tytuł. Jak dla mnie wielu graczy odchodzi, bo po prostu większość słabszych ma więcej do powiedzenia niż ci gracze na przykład bardziej doświadczeni, gdzie spędzili naprawdę masę, masę godzin, masę lat grając w ten tytuł i to, co oni by chcieli, żeby było zmienione, nie jest zmieniane, a są po prostu zmieniane rzeczy, które nie powinny moim zdaniem być zmieniane. Dobra, następne pytanie, kiedy pojawi się linia włoskich T D ków. Odpowiedzieli w ten sposób, że zobaczą, co da się zrobić. A no i oczywiście bardzo im się podoba ta linia. Lecąc z kolejnym pytaniem, tutaj oczywiście pytanie padło już nie pierwszy raz o pojazdy francuskie na zimnej wojnie. I teraz moje pytanie jest takie, jak bardzo te pojazdy będą się różniły od pojazdów amerykańskich, czyli od Abramsów, od brytyjskich, od Leopardów niemieckich. Moim zdaniem tylko wyglądem, niczym więcej. I to jest właśnie zastanawiające. Wargaming nie idzie w stronę na przykład dodawania nowych, zupełnie nowych map na zimną wojnę, tylko specjalnie właśnie do tej rozgrywki zimnowojennej, a skupiają się na pojazdach, dodają te pojazdy i te pojazdy tak naprawdę niczym się nie różnią oprócz wyglądu od tych, które już mamy obecnie. Trochę to jest słabe. Lecąc z kolejnym pytaniem, czy pojazd U D E S piętnaście na szesnaście, czyli szwedzka maszyna dziesiątego poziomu, czołg średni, dostanie tutaj więcej miłości? No, ich zdaniem ten pojazd jest i tak dobry, i tak jest mocny, tak więc raczej nie ma szans. I, ta, i teraz właśnie zastanawia mnie to, dlaczego oni tak twierdzą, bo tak naprawdę tam brakuje i penetracji, jest kilka innych wad i jeżeli oni tego nie widzą, że ten pojazd powinien dostać buffa w porównaniu na przykład do takiej T sześć dwa czy do innych pojazdów, które dostały buffa, no to ja się zastanawiam, czy oni wiedzą, jak naprawdę ten pojazd się spisuje w bitwach, no bo patrząc na ilość tych pojazdów, gdzie ich praktycznie nie ma i wielu graczy jednak pomija tą akurat linię, nie jest to zbyt dobra dziesiątka. Co najbardziej ja bym chciał, żeby w tym pojeździe zostało zmienione? Oczywiście dodanie więcej penetracji. Tutaj największy jest problem. Ten pojazd moim zdaniem ma ciut za małą penetrację, ale może ja akurat się na tym nie znam. Następne pytanie, jaka mapa kolejna powróci do naszej rozgrywki, do naszej gry? Mapa Bagno. Już też kilka razy o tej mapie mówiłem, mam nadzieję, że pamiętacie tą mapę, jak ona wygląda. Tak więc ta mapa będzie kolejna, która powróci. I teraz pytanie padło na temat czołgów dwulufowych. Kiedy pojawią się te maszyny? Odpowiedź Wargamingu w tym roku. Patrząc na tą odpowiedź z ich strony nie mamy konkretnej daty, nie mamy nic praktycznie w tym roku. Teraz jest początek stycznia, tak więc mamy jeszcze dwanaście miesięcy. W tym roku na pewno się <laughs> pojawią. I ostatnie pytanie, <laughs> to już jest dla mnie no, taka, bym powiedział, hmm, dramaturgia tej całej y, zimnej wojny. Cały czas gracze domagają się medali, a Wargaming odpowiada, Że no tak, pracujemy, radzimy, szukamy, kurczę, szukamy bohaterów, jakie te medale mają. Może taka podpowiedź, może medal Tuska, może medal Sasina, może jakiś inny medal. Tutaj mamy sporo bohaterów, można by było dodać, oczywiście nie, nie mieszając polityki. Czołg Tusk mamy, tak więc no, można było podebrać jakiś temat. Sasina jeszcze nie mamy, ale możemy coś tam wykombinować. Tak więc u nas w Polsce mamy sporo bohaterów, tak więc może zaczerpną od nas jako sojusznik z NATO, może coś tam by im się przydało, albo może jakiegoś generała. Można było tutaj na przykład policji jakiegoś komendanta wybrać medal wybuchowy gościu i coś w ten deseń zrobić. Tak więc he, medale, medale kiedyś tam będą. Tak więc słuchajcie, takie pytania najważniejsze wybrałem, przedstawiłem wam odpowiedzi i tyle. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że kamuflaże wam się bardzo podobają, a szczególnie ten różowiutki, taki piękny, no fajny. Tak, bardzo fajny. Trzymajcie się, miłego weekendu i do usłyszenia. Kto wie, może dzisiaj na live'ie na żywo. Do usłyszenia, hej.